Dzień dobry. Postanowiłem nagrać film o budowie maszyn do pisania i podzielić się tym, co wiem. Może dowiem się tego, czego nie wiem, opowiadając. Jeśli ktoś znalazł ten film przypadkiem albo nie wie, dlaczego lubię pisać na maszynie, albo dlaczego w ogóle można lubić pisać na maszynie, to zawsze dzielę się takim filmikiem. Tutaj wstawię, zrobię pauzę.
The mic.
Tak więc pisanie na maszynie jest tak samo ekscytujące, tylko nie trzeba skakać. Więc pomyślałem, że to coś w sam raz dla mnie. No ale dobrze, przechodząc już do tematu. To jest oczywiście przydatny przybornik do zakreślania błędów podczas pisania, ale to nie jest rzecz kluczowa. Kluczowy jest kubek. Musi mieć napój w środku, im więcej, tym lepiej. Herbata bądź kawa i taki kubek pozwala nam zostać w ciągu podczas pisania. To jest sens tego elementu. No ale odstawmy już żarty na bok. Przejdźmy do maszyny do pisania. Taka maszyna znajduje się w walizce. Ta walizka jest, powiedziałbym, średnich rozmiarów, bo to jest maszyna o dosyć niskim profilu. Są walizki dużo wyższe, grubsze i dużo niższe, węższe. Tak zwane ultra portable, które można brać ze sobą, biegać z nimi po łąkach, hasać. No, z tą siedzimy. Otwórzmy więc tą walizkę i wyłania nam się maszyna do pisania. Wyjmę ją. Chwycę tutaj za główny profil. Co nam się tutaj rzuca w oczy na tym widoku? Klawisze i różne wajchy, przyciski. One służą do przeróżnych rzeczy, no ale oczywiście wygląda to jak klawiatura. Z tego układu wzięła się też nasza klawiatura, a ten układ był bardzo ważny, jeśli chodzi o nieblokowanie się tak zwanych młoteczków, o czym zaraz. No ale poza klawiszami w konkretnym układzie mamy jeszcze przycisk do zmieniania kolorów wstążki, mamy przycisk do ustawiania marginesów, mamy caps lock, mamy shift. Używam oczywiście współczesnych nazw, wyrazów, które używamy dzisiaj, które zrozumie pewnie każdy.
Tutaj mamy tabulator. On jeszcze nie działa, bo nie jest zwolniona blokada, o tym też za chwilę. No i mamy przycisk wstecz. Wygląda to jak backspace, ale niestety na maszynie niczego nie usuniemy. Możemy tylko wrócić. Tu mamy jeszcze jeden shift, spację, klawisze specjalne. No i chyba tyle. Mamy też jeszcze odblokowywanie zacięcia się. To też o tym za chwilę. Przejdźmy dalej. Tutaj mamy pokrywę. Idziemy od dołu do góry. No i po zdjęciu pokrywy, ona jest na zatrzaski, po prostu się ją ściąga. Po zdjęciu pokrywy mamy piękny widok, bo mamy tutaj bębenki z taśmą, wstążką, która jest nasączona atramentem, tuszem czarnym i czerwonym. Możemy zmieniać sobie właśnie pomiędzy nimi tym przyciskiem. Mamy też przycisk w pozycji środkowej, który w ogóle nie używa wstążki. Kiedyś służył do wybijania w celu kopiowania papieru, tak zwany stencil. No ale możemy sobie oczywiście te koszyczki zdejmować, odkręcać w celu zmiany wstążki. Ja na razie tego nie będę robił, bo mam wstążkę dosyć nową. Wstążka bardzo długo wytrzymuje, więc za 20 zł możemy pisać miesiącami, chyba że ktoś pisze książkę. To może być inaczej. Tu mamy bardzo ciekawy przycisk, przycisk siły nacisku klawiszy. Jak mocno musimy nacisnąć klawisz i z jaką siłą będzie się wybijać nasza litera na papierze. No ale mamy tutaj dalej koszyk z czcionką. Czcionka na prostokątnych bloczkach. Może zaraz jeszcze zmienię ujęcie, żeby zobaczyć ją z bliska. Każda czcionka na młoteczku. Młoteczek połączony z prężynami z klawiszem. No cóż, zamknę.
Przejdźmy dalej do tego, co jest jeszcze wyżej. No i tak, tutaj mamy Enter, przejście do nowego wiersza. Tutaj możemy sobie zmienić, ile wierszy na raz będziemy przechodzić. Tym też zaraz wałek do wciągania papieru. No ale może zacznijmy pisać. Więc podnieśmy stojak do papieru. Ustawmy sobie margines lewy, margines prawy. Wezmę papier. Biorę dwie strony, tak żeby uderzająca czcionka nie wbijała się za mocno w twardy już zwulkanizowany trochę gumowy wałek. Włożę papier i wciągnę go tym pokrętłem. Włożę ten papier pod element, który będzie go przyciskał do wałka. No, myślę, że tyle starczy. I teraz akurat w tym modelu mamy jeszcze tak zwaną blokadę. Zapomniałem o tym powiedzieć przy podniesionej klapie. No więc ta blokada tutaj trzyma nam szynę. Więc po podniesieniu tej blokady mogę ją podnieść pewnie tylko kiedy szyna jest luźna. O tak. Po podniesieniu tej blokady już szyna się rusza. To jest częsty błąd kogoś, kto o maszynach nic nie wie, ponieważ przez niezwolnioną blokadę może pomyśleć sobie, że maszyna jest popsuta. Dobrze. Blokada podniesiona. Enter zwolniony. Teraz do samego końca, czyli ustawiłem sobie pierwszy znak na lewym marginesie. Dalej już nie mogę przesunąć, chyba że przesunę margines, to wtedy będę mógł przesunąć do samego końca. No ale nie, mnie interesował margines 10. Dobrze. No ale napiszmy sobie dzień. Shift działa też jako Alt, ponieważ polskie znaki czcionka posiada na górze i na dole dwa znaki. W przypadku liter to jest mała i wielka litera, a w przypadku znaków specjalnych albo polskich liter to są, no już się mieszają, więc Shiftem też piszemy polski znak.
pisania na... Teraz zmienię na czerwony i z powrotem na czarny. Dzień pisania na maszynie. U mnie to zazwyczaj niedziela. To z grubsza byłoby na tyle, jeśli chodzi o budowę maszyny do pisania, jeśli chodzi o budowę różnych maszyn i różne konstrukcje, a szczególnie wgląd od środka, albo jeszcze w ogóle od dołu przy maszynie rozebranej, to pewnie nagram przy okazji naprawy maszyny do pisania. Także zapraszam do uczenia się budowy maszyny do pisania na własnej maszynie, zakupu używanej maszyny sprawnej i korzystania z niej, bo warto.